Po odbytym zjeździe delegatów w Chełmie na stronie zarządu okręgowego ukazała się relacja, która praktycznie relacją nie jest, a jedynie potwierdzeniem faktu, że zjazd się odbył. Komunikat napisany w stylu pezetowskiego ble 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 w żaden sposób nie przekazuje tego, co wydarzyło się na zjeździe, o czym mówiono i jakie problemy interesujące myśliwych poruszano. Oto ta treść. W dniu dwudziestego siódmego czerwca bieżącego roku w godzinach popołudniowych w hotelu Kozak w Chełmie odbył się okręgowy zjazd delegatów Polskiego Związku Łowieckiego w Chełmie. W wydarzeniu uczestniczyli delegaci reprezentujący myśliwych niezrzeszonych i myśliwi z kół łowieckich działających na terenie okręgu, przedstawiciele organów zrzeszenia oraz zaproszeni goście. W trakcie zjazdu delegaci zapoznali się kolejno z następującymi dokumentami: sprawozdaniem z działalności zarządu okręgowego oraz wykonaniem budżetu za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, sprawozdaniem Okręgowego Sądu Łowieckiego z działalności w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, sprawozdaniem Okręgowego Rzecznika Dyscyplinarnego z działalności w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, sprawozdaniem Zespołu Nadzorczo-Kontrolnego z kontroli działalności Zarządu Okręgowego w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Po wysłuchaniu sprawozdań oraz dyskusji wszystkie dokumenty zostały zatwierdzone przez delegatów. Jednym z pierwszych punktów porządku obrad było wręczenie odznaczeń łowieckich. W kolejnym punkcie obrad wysłuchano informacji Mariusza Michalczuka, członka Naczelnej Rady Łowieckiej, o jej działalności. Następnie wysłuchano i zatwierdzono plan działalności i budżet okręgu na bieżący rok. Obrady przebiegły sprawnie i zgodnie z przyjętym porządkiem obrad. Delegaci wykazali się dużym zaangażowaniem oraz merytorycznym podejściem do omawianych tematów. Zgodnie z kompetencją podjęło uchwałę zjazdową dotyczącą realizacji zadań zrzeszenia na obszarze okręgu. Zarząd Okręgowy P Z L w Chełmie składa serdeczne podziękowania wszystkim delegatom za udział w zjeździe, zgłoszone wnioski i konstruktywne uwagi. Darz bór.
Ten styl łowieckiej propagandy uprawiany jest od lat i nic dziwnego, że Zarząd Okręgowy w Chełmie, kierowany przez niezatapialnego łowczego Mirosława Sawickiego, tę technikę zaciemniania swoich działań sobie przyswoił i nieprzerwanie stosuje. Mirosław Sawicki ma wyjątkowo długie doświadczenie w tej dziedzinie. Powołany w roku dwa tysiące siódmym na stanowisko łowczego okręgowego, przetrwał czasy rządów sprawowanych w komunistycznym stylu, gdy łowczym krajowym był T W Kazimierz, przetrwał czasy PiS, czyli czasy Pawła Jenocha i Alberta Kołodziejskiego, czasy Solidarnej Polski z Edwardem Siarką, Pawłem Lisiakiem, Ewą Kraską i Damianem Szestackim u sterów P Z L. Trwa także i teraz w okresie panowania nad P Z L partii P S L, z ramienia której władzę w Polskim Związku Łowieckim sprawuje Eugeniusz Grzeszczak. Można śmiało powiedzieć, że Mirosław Sawicki jest dobry i sprawdza się w każdym systemie politycznym. Czego nie napisano w omawianym komunikacie? W relacji zabrakło wypowiadanych coraz śmielej głosów niezadowolenia ze sposobu sprawowania władzy przez Mirosława Sawickiego. Punktem zapalnym podczas obrad stała się sprawa organizowanego corocznie Hubertusa. Odbywa się to w ten sposób, że co rok inne cztery koła łowieckie mają obowiązek wpłacić do czapki organizatorów po ponad czternaście tysięcy złotych i dostarczyć tusz jeleni, dzików i saren. Zarząd okręgowy zabezpiecza alkohol. Owe koła łowieckie w zamian za hojne wpłaty i dostarczone tusze otrzymują cztery wejściówki na organizowaną balangę, czyli piją i jedzą za swoje i reprezentują w tych czynnościach pozostałych członków koła. Prawo do zapraszania gości na tę balangę przysługuje wyłącznie łowczemu okręgowemu i między innymi to stało się wreszcie powodem sprzeciwu wyrażonym w trakcie obrad. Kilka kół odmówiło sponsorowania balang, na którą Mirosław Sawicki zaprasza sobie kogo chciał, a były to najczęściej osoby wpływowe, jak miejscowy senator, posłowie oraz przedstawiciele władz i biznesu. Myśliwi twierdzą, że takie balangi organizowane w ekskluzywnych lokalach nie przynoszą chwały łowiectwu, a jedynie dają możliwość Mirosławowi Sawickiemu do zjednywania sobie przychylności zaproszonych osób wpływowych, co jest bardzo przydatne dla utrzymania się na tym stanowisku. Przez prawie ćwierć wieku i mimo zmieniających się wiatrów historii. Powszechnie mówi się, że niezdolności do kierowania okręgiem są powodem jego utrzymywania na tym stanowisku, lecz zawierane układy.
Analizując działalność Mirosława Sawickiego odpowiedzialnie mogę stwierdzić, że jest w tym sporo prawdy, bowiem jego dość pokrętną postawę dało się zaobserwować choćby w błędnych decyzjach co do uchwał Koła Łowieckiego Szpak, które dawały pole rozrabiace i łowieckiemu chuliganowi, byłemu prezesowi tego koła, Andrzejowi Barczukowi, do wystąpienia przeciwko Polskiemu Związkowi Łowieckiemu z pozwem do Sądu Powszechnego o odszkodowanie za słusznie nałożoną na niego karę dyscyplinarną. Od wielu lat twierdzę, że organizowane imprezy winny być skierowane do społeczności lokalnych i odbywać się nie w zamkniętych lokalach i tylko we własnym gronie z udziałem wpływowych gości królika. Imprezy tego typu, zorganizowane na przykład na chełmskim rynku i połączone z degustowaniem potraw kuchni myśliwskiej, przygotowanych choćby z tusz zwierzyny wymienionych wyżej i serwowanych niekoniecznie z alkoholem, przyniosłoby o wiele lepszy efekt niż te odbyte w zajeździe Drop czy innym podobnym. Tylko czym wówczas swoje trwanie na etacie podpierałby nieudaczny i szkodliwy dla łowiectwa łowczy okręgowy Mirosław Sawicki? Podawanie na tacy legitymacji P Z Ł bez odbywania kursów i stażu chyba by nie wystarczyło.